I drugi z naszych południowych sąsiadów, do którego wybierzemy się na dwóch najbliższych lekcjach, to oczywiście Słowacja. Przypomnę tylko, że tym pierwszym południowym sąsiadem, którego walory turystyczne już omówiliśmy, są oczywiście Czechy. Natomiast, tak jak wspomniałem, przez teraz dwie kolejne lekcje zabiorę Was na Słowację. I jak to w przypadku walorów turystycznych poszczególnych krajów europejskich, które sobie omawiamy, bywa, zaczniemy sobie od informacji ogólnych. No tak jak wspomniałem, Słowacja obok Czech jest naszym drugim południowym sąsiadem. Jest to kraj oczywiście położony w centralnej części Europy. Tu poniżej macie kilka podstawowych informacji, mianowicie kraj nieco mniejszy niż Czechy, zajmuje powierzchnię niecałych pięćdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych. Natomiast liczba ludności to nieco ponad pięć milionów ludzi, z tego ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy zamieszkuje największe miasto, jednocześnie stolicę Słowacji, czyli Bratysławę. Przy wspomnianej powierzchni i przy liczbie ludności ponad pięciu milionów osób daje to średnią gęstość zaludnienia około stu dziesięciu osób na kilometr kwadratowy, czyli nieco tylko mniej niż w przypadku Polski, a większe miasta to oczywiście wspomniana już Bratysława, która jest jednocześnie stolicą i o której walorach turystycznych sobie jeszcze powiemy, natomiast inne większe słowackie miasta to między innymi Koszyce czy chociażby Zwoleń. Co jeszcze takiego można powiedzieć na temat Słowacji? No generalnie, tak jak wspomniałem, nasz południowy sąsiad, czyli z punktu widzenia Słowacji od północy graniczy ona oczywiście z Polską, natomiast od wschodu Słowacja graniczy z Ukrainą. Południowym natomiast sąsiadem Słowacji są Węgry, a zachodnimi sąsiadami Słowacji są Austria i takim północno, powiedzmy, zachodnim sąsiadem są oczywiście Czechy. Przypomnę też, bo o tym mówiłem przy okazji, kiedy omawialiśmy sobie walory turystyczne Czech, że do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Czechy i Słowacja stanowiły jeden kraj, była to tak zwana Czechosłowacja. Natomiast w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na szczęście bez rozlewu krwi oba kraje podzieliły się. No i dzisiaj mamy dwóch południowych sąsiadów, a więc Czechy i oczywiście Słowację. Tutaj jeszcze warto dwa zdania powiedzieć na temat no, niejako składu ludnościowego. Mianowicie jest to kraj w miarę jednolity pod względem narodowościowym, choć zwróćcie uwagę, że Słowacy stanowią około osiemdziesięciu, powiedzmy dwóch, niecałe osiemdziesiąt dwa procent mieszkańców swojego kraju. Natomiast dość liczną mniejszością narodową są Węgrzy, zamieszkujący głównie południową część Słowacji, oczywiście przy granicy z Węgrami. Sporą grupę mieszkańców Słowacji stanowią także Cyganie, to jest około dwóch procent. Gdybyśmy mieli to przeliczyć na wartości bezwzględne, to Węgrów na terenie Słowacji jest około pięciuset siedemdziesięciu tysięcy, czyli ponad pół miliona, natomiast jeżeli chodzi o Cyganów, to Cyganów na terenie Słowacji mieszka około siedemdziesięciu sześciu tysięcy. Dość sporą mniejszością narodową są także Czesi, którzy stanowią około sześćdziesięciu procent, około sześćdziesięciu tysięcy mieszkańców Słowacji. No i okej. I zaczniemy sobie od warunków rozwoju turystyki. I tutaj nasz południowy sąsiad, jakim jest Słowacja, jest krajem bardzo zbliżonym do naszego drugiego południowego sąsiada, czyli do Czech. Słowacja charakteryzuje się niezwykle urozmaiconą rzeźbą terenu i bardzo dużym zalesieniem. Urozmaicona rzeźba to między innymi dość duże wysokości bezwzględne. Warto wspomnieć, że ponad połowa obszaru Słowacji położona jest na wysokości od trzystu do mniej więcej ośmiuset metrów nad poziomem morza, a około piętnaście procent powierzchni naszych południowych sąsiadów stanowią obszary wyniesione powyżej ośmiuset metrów nad poziomem morza. No oczywiście większość Słowacji położona jest na terenie Karpat, a ta najwyższa część Karpat to oczywiście Tatry, które są takim pasmem granicznym między Polską a Słowacją i tu też znajduje się najwyższy szczyt Tatr, a przy okazji całej Słowacji, czyli Gerlach, który ma dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem, nad poziomem morza. Natomiast no oczywiście zdecydowaną większość obszaru Słowacji zajmują wyżyny i góry. Jeżeli chodzi o obszary nizinne, to generalnie znajdują się one głównie w południowej części kraju, czyli jest to tak zwana nizina naddunajska, którą mamy dokładnie w tym miejscu, czyli to jest taka południowo, południowo-zachodnia część Słowacji. No i druga to oczywiście nizina wschodniosłowacka, czyli generalnie obszar położony tutaj bardziej w tej części, w części wschodniej. Natomiast Słowacja, podobnie jak Czechy, może też pochwalić się dużą liczbą wód mineralnych, a co za tym idzie, to właśnie na bazie tychże wód mineralnych powstało na terenie Słowacji kilka, nawet kilkanaście powiedzmy uzdrowisk i przynajmniej te ważniejsze też tutaj w późniejszej części lekcji Wam wymienię. No tutaj macie oczywiście jeszcze widok na między innymi dwa parki narodowe, czy macie zaznaczone położenie dwóch takich charakterystycznych parków narodowych na terenie Słowacji, bo tak jak powiedziałem, większość obszaru Słowacji jest położona na terenie Karpat, natomiast w Te takie najwyższe pasma górskie na terenie Słowacji to oczywiście Tatry, objęte ochroną w postaci Tatrzańskiego Parku Narodowego, o czym sobie jeszcze powiemy, i tak zwane Niżne Tatry, położone nieco bardziej na południu, o których też jeszcze kilka zdań za moment sobie wspomnimy. No i oczywiście rzeki. Tą najdłuższą słowacką rzeką jest Dunaj. W zasadzie można powiedzieć, że zasadniczo Słowacja leży w dorzeczu Dunaju. Długość Dunaju na terenie Słowacji to około stu siedemdziesięciu dwóch kilometrów. Natomiast poza Dunajem do większych rzek na terenie Słowacji należą jeszcze Wag, który ma długość trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów, no oczywiście Morawa o długości trzysta pięćdziesiąt osiem kilometrów, no i oczywiście rzeka Hron, która ma długość około dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów. Natomiast
Slovakia, Little Big Country.
No i okej, ten króciutki filmik miał Wam po prostu pokazać, jakie atrakcje turystyczne można na Słowacji spotkać. Natomiast my naszą turystyczną podróż zaczniemy sobie od Tatr. Tak jak wspomniałem, Tatry położone oczywiście w północnej części Słowacji, na granicy z Polską. Tu znajduje się między innymi najwyższy szczyt Słowacji i całych Tatr, czyli Gerlach, który ma dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. No i tutaj oczywiście widoczny na fotografii wspomniany Gerlach. Natomiast warto wspomnieć o tym, że na terenie Słowacji Tatry dzielą się na Tatry Wysokie, na Tatry Zachodnie, tak jak ma to miejsce oczywiście w Polsce, i dodatkowo jeszcze Tatry Bielskie, które występują tylko i wyłącznie na terenie Słowacji. Co do Tatr Wysokich, to oczywiście, tak jak wspomniałem, najwyższym szczytem Tatr Wysokich jest Gerlach, dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Są to oczywiście góry zbudowane głównie z granitów. I to, co charakterystyczne, to typowy dla Tatr krajobraz alpejski, tak można powiedzieć, czyli mówiąc prościej, współcześnie w Tatrach nie występują lodowce, ale w tak zwanej epoce lodowcowej w Plejstocenie jak najbardziej te lodowce na terenie Tatr występowały, a co za tym idzie, no dzisiaj pozostałością po tych lodowcach są liczne formy polodowcowe, takie jak doliny ukształtne, jak jeziora cyrkowe i tym podobne. I takowe oczywiście występują zarówno po polskiej, jak i po słowackiej części Tatr Wysokich. Nieco niższe są Tatry Zachodnie. Tatry Zachodnie, które, których najwyższym szczytem jest Bystra, która ma dwa tysiące dwieście czterdzieści osiem metrów nad poziomem morza. W Tatrach Zachodnich z kolei występują zjawiska krasowe. Natomiast trzecią część Tatr słowackich stanowią Tatry, Tatry Bielskie i tutaj najwyższym szczytem tychże Tatr Bielskich jest szczyt Hawrań, widoczny tutaj na zdjęciu, dwa tysiące sto pięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Natomiast Tatry Bielskie też słyną z różnego rodzaju zjawisk, w tym zjawisk krasowych.
A do takich właśnie form krasowych należy między innymi widoczna tutaj na zdjęciu jaskinia Bielańska z dość bogatą, taką charakterystyczną krasową szatą naciekową. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o Tatry, to ważniejsze miejscowości na terenie Słowacji znajdujące się właśnie w obrębie Tatr. Ta główna to Poprad. Jest to właściwie główna miejscowość całych słowackich Tatr. Można powiedzieć, że taki swego rodzaju odpowiednik naszego Zakopanego. Natomiast oprócz tego, jeżeli chodzi o słowackie Tatry, to słyną one z dużej liczby źródeł geotermalnych, a co za tym idzie, bazujących na nich akwaparków. Takie najbardziej charakterystyczne znajdują się między innymi we wspomnianym Popradzie, ale także między innymi w miejscowości Bešeňová. I tutaj macie fragment tego akwaparku. Kolejny to oczywiście słynna Tatralandia, czy też kolejny z akwaparków to akwapark Orawica. No generalnie oczywiście jest to to, co przyciąga dodatkowo powiedzmy turystów, bo okazuje się, że dzisiaj jadąc na Słowację nie tylko możemy pochodzić po słowackiej części Tatr, ale generalnie także zażyć kąpieli właśnie w takich basenach termalnych bazujących na występujących tutaj wodach termalnych. Natomiast inną atrakcją, jeżeli chodzi o Tatry i kolejną zresztą miejscowością i położoną w pobliżu niej atrakcją jest Tatrzańska Łomnica, a Tatrzańska Łomnica znana jest z tego, że stąd można kolejką wjechać na Łomnickie Stawy, czy właściwie na Łomnicki Staw i dalej na szczyt Łomnicy, czyli jest to Łomnica to jeden z ponad dwutysięczników. Konkretnie Łomnica ma dwa tysiące sześćset trzydzieści dwa metry nad poziomem morza. No i właśnie atrakcją jest widoczna tutaj na fotografii kolejka, którą można sobie dojechać albo na Łomnicki Staw i tak się prezentuje powiedzmy okolica Łomnickiego Stawu. Natomiast można wjechać wyżej na sam szczyt Łomnicy, czyli na wysokość ponad dwa tysiące sześćset metrów nad poziomem morza. I tak prezentuje się szczyt Łomnicy, jak tu na załączonej fotografii. Jest to bez wątpienia atrakcja, tak jak atrakcją po polskiej stronie jest wjazd na Kasprowy Wierch, tak tutaj w zasadzie bez większego wysiłku można dostać się na wysokość ponad dwa tysiące sześćset metrów. A tu już Szczerbeskie Jezioro, czyli no mówiąc najprościej, Taka właściwie miejscowość położona nad jeziorem z bardzo takim nowoczesnym centrum rekreacyjno-sportowym i jeszcze jedną miejscowością obok Szczyberskiego Jeziora czy Tatrzańskiej Łomnicy, taką charakterystyczną, no i oczywiście Popradu na terenie słowackich Tatr, jest jeszcze tak zwany Stary Smokowiec i tutaj macie fragment tejże miejscowości. No i oczywiście nieco bardziej na południe od Tatr położone są tak zwane Niżne Tatry. Niżne Tatry, czyli tak zwane niskie Tatry. Tutaj macie krajobraz Niżnych Tatr. Najwyższe szczyty Niżnych Tatrów, Niżnych Tatr to oczywiście Dziumbir, który widzicie tutaj na fotografii, ma dwa tysiące czterdzieści trzy metry nad poziomem morza. No i oczywiście Chopok, który ma dwa tysiące dwadzieścia cztery metry nad poziomem morza wysokości. Natomiast Niżne Tatry to oczywiście nie tylko szczyty, ale także no, liczne powiedzmy jaskinie, w tym jaskinia Demianowska, czy ewentualnie jaskinia Demianowska widoczna tutaj na fotografii, czy jaskinia Swobody. Natomiast oprócz tego na terenie Niżnych Tatr mamy też kilka takich charakterystycznych miejscowości. Jedną z nich jest miejscowość Jasna, gdzie znajduje się stacja sportów zimowych. Jest to największa i chyba najnowocześniejsza stacja sportów zimowych w całej Europie Środkowej. No i oczywiście będąc w Niżnych Tatrach warto też udać się na Liptorowską Marę, czyli zbiornik zaporowy utworzony na rzece Wag. Natomiast skoro jesteśmy przy zbiornikach zaporowych, to warto też powiedzieć o Jeziorze Orawskim. Jezioro Orawskie, czyli kolejny ze zbiorników zaporowych, a w pobliżu Jeziora Orawskiego znajduje się Zamek Orawski, zbudowany na skale sto dwanaście metrów powyżej lustra rzeki Orawy, natomiast początki Zamku Orawskiego pochodzą mniej więcej z drugiej połowy trzynastego wieku. No i kolejne, kolejne góry na terenie naszych południowych sąsiadów to tak zwana Wielka i Mała Fatra, czyli właściwie takie pasmo powiedzmy górskie położone na zachód od wspomnianych już Tatr, czy też wspomnianych Niżnych Tatr. Natomiast no tutaj macie oczywiście krajobraz Wielkiej Fatry. Tak to wygląda, natomiast tutaj oczywiście Mała Fatra. Najwyższym szczytem, jeżeli chodzi o Małą i Wielką Fatrę są właściwie takie najwyższe szczyty to Ostredok, którego fragment tutaj widzicie, to szczyt o wysokości tysiąca pięciuset dziewięćdziesięciu dwóch metrów nad poziomem morza, natomiast najwyższym szczytem jest Krywań, który ma tysiąc siedemset dziewięć metrów nad poziomem morza. Natomiast jeżeli chodzi o Wielką i Małą Fatrę, to tutaj warto bez wątpienia wspomnieć o miejscowości Terchowa, bo to właśnie w tej wsi w tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym roku urodził się słynny Janosik. Tutaj macie oczywiście pomnik Janosika, natomiast no, Janosik, wiadomo, zabierał bogatym, rozdawał biednym, no, był Słowakiem i urodził się właśnie we wspomnianej wsi Terchowa. Natomiast tutaj macie jeszcze jedną wioskę, wioska Wilkoliniec, gdzie znajdzie, znajduje się skansen architektury drewnianej. Jest to zabytkowa, drewniana, wiejska zabudowa, to jest około czterdziestu pięciu domów. Taki żywy skansen, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. No i teraz przenosimy się nieco bardziej na wschód, na teren słowackiego Spiszu. Macie tutaj ten obszar zaznaczony na zielono. No i generalnie jeżeli chodzi o Spisz, to tutaj bez wątpienia w przypadku Słowacji warto wspomnieć o Zamku Spiskim. Zameczek z przełomu dwunastego i trzynastego wieku. Zamek, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. No i oczywiście będąc na Spiszu warto wybrać się także do Lewoczy, gdzie znajduje się widoczny na fotografii kościół świętego Jakuba. Jest to kościół, który słynie przede wszystkim z tego, że w jego wnętrzu zobaczyć możemy najwyższy na świecie gotycki ołtarz drewniany, wykonany z drewna lipowego. Ma wysokość prawie dziewiętnastu metrów, a ołtarz ten wykonał, czy został wykonany przez ucznia słynnego Wita Stwosza. I jeżeli chodzi o dzisiejszą lekcję i walory turystyczne Słowacji, to z mojej strony byłoby to na tyle. I na następnej lekcji zaczniemy sobie oczywiście od Rudaw Słowackich, omówimy słowacki raj, kras słowacki i powiemy sobie trochę na temat walorów turystycznych Bratysławy. Do usłyszenia.